Ostatnie dwadzieścia sekund. Przypominam, głosujemy nad zamknięciem obrad. Na dzień dzisiejszy ze względu na dantejskie sceny. Zamykam. Zakończam głosowanie. Głosowało sześćdziesiąt czterech posłów, czterdzieści jeden za, czterdzieści jeden przeciw, dwóch się wstrzymało. W takim razie robimy reasumpcję. Proszę o zagłosowanie. Kto z panów, pani posłów jest za? Kto przeciw? Kto się wstrzymał? Przypominam, głosujemy nad, odwoła- nad odroczeniem dzisiejszego posiedzenia Sejmu. Zakończam głosowanie. Głosowało sześćdziesiąt jeden posłów, dwudziestu ośmiu za, trzydziestu jeden przeciw, dwóch się wstrzymało. W takim razie posiedzenie będzie kontynuowane. Wnioskiem formalnym zapraszam posła Rabczyńskiego z koła D Z, wniosek formalny.
Ja jestem tutaj z wnioskiem formalnym o wykluczenie pana Zielińskiego, bezpartyjnego, który jest bardzo homofobiczny i który obraził właśnie, jak ja tutaj stałem.
Panie pośle, wniosek odrzucam. Na mównicę zapraszam posła Dominika Moskwa z partii P P, wniosek formalny. Panie Repczyński, proszę usiąść. Wniosek formalny z rzędu odrzucam. Proszę usiąść.
Ja składam wniosek formalny o odroczenie obrad, y, ponieważ posłowie.
Odrzucam. Już było przed chwilą takie głosowanie. Proszę na mównicę posła Jarosława Kaczyńskiego z partii Dobra Zmiana. Wniosek formalny.
Czcigodna Izbo, panie Łowicz, kim pan jest, by mówić, jakim ja jestem człowiekiem, czy jestem kompetentnym, czy nie?
To nie jest wniosek formalny. Za chwilę będę Państwa uczyć, co to jest wniosek formalny. Na mównicę... E, no to był dobry wniosek formalny, nie wiem, czemu ktoś odrzucił. Proszę na mównicę posła Aleksandra Jawora z partii N D P. Wniosek formalny.
To dobry był wniosek, nie wiem, czemu to rzeczywiście. Panie Kaczyński, proszę zejść z mównicy. Ale to nie jest wniosek formalny w każdym bądź razie, panie, panie Jarosławie.
Dzień dobry, wysoki pa... Mogę już?
Tak.
Dzień dobry, wysoki panie marszałku, dzień dobry, Wysoka Izbo, moi drodzy. Ja tutaj składam wniosek formalny o wykluczenie jednego z posłów. E, siedział na miejscach partyjnych e, partii Nadzieja dla Polski, miał na sobie charakterystyczny niemiecki mundur i niemiecką flagę z tyłu. I chciałbym, aby marszałek to poddał pod głosowanie.
Ale przepraszam bardzo, ale ja nie widzę nawet.
Dziękuję. On był tutaj, tylko że po prostu S M go zabrało.
No to chyba dobrze. To chyba już nie pana.
Można poddać?
To już został wykluczony w każdym razie. Dobrze, proszę na mównicę posła Ryszarda Schetru z partii N P L, wniosek formalny. Na następnym posiedzeniu w ramach ogłoszenia prezydialnego wytłumaczę Państwu, na czym polega wniosek formalny, bo widać, że tutaj pięćdziesiąt procent posłów nie wie. Panie Schetru, proszę bardzo.
Składam wniosek formalny o to, żeby pan marszałek przeprosił za wczorajsze zachowanie i za ym, wrzucanie posłów.
To nie jest wniosek formalny, proszę usiąść. Na mównicę proszę posła Roberta, nie, nie, został wyrzucony, posła, posła Dawida Rozankowskiego z klubu parlamentarnego P P U. Wniosek formalny znowu. Proszę, aby to był wniosek faktycznie formalny.
E, Szanowny Marszałku, Wysoka Izbo, e, odnośnie, znaczy ogólnie chciałem to już od, od, od początku powiedzieć, jak jedna osoba o mnie wspomniała. Ja, wie, ja wiem, że to nie, to nie może być zbyt
To nie jest wniosek formalny. Dobrze. Zakończam. Punkt szósty posiedzenia. Otwieram punkt siódmy posiedzenia. Pierwsze czytanie rządowego projektu ustawy o likwidacji regulacji przewozowych dla pojazdów ciężarowych. Uzasadnia minister Dawid Czartoryski. Jest poseł Czartoryski. Panie Fronczewski, proszę zejść z mównicy. Co pan napisał, to nie był wniosek formalny. Nie ma pana Adamowicza. Ktoś ma zamiar za niego przeczytać? Taki poseł nie ma jakiegoś względu? Nie widzę. W takim razie pomijam punkt siódmy dzisiejszego posiedzenia. Zostanie uwzględniony na następnym posiedzeniu Sejmu. Proszę o zanotowanie przez kancelarię. W takim razie przechodzimy do punktu ósmego posiedzenia. Dyskusja nad przedstawionymi projektami ustawy. W takim razie zostaje pominięty, ponieważ ustawy nie było.
I będziemy rozpoczynać punkt dziewiąty posiedzenia. Będziemy głosować nad rządowym projektem ustawy o prawach pacjenta do udzielenia upoważnienia osobie bliskiej w szpitalu. Wczoraj była debata na ten temat. W takim razie proszę panów, pani posłów o zagłosowanie. Rozpoczynam głosowanie. Kto z pań i pani posłów jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Przypominam, głosujemy nad y, rządowym projektem ustawy o prawach pacjenta do udzielenia upoważnienia, do udzielenia upoważnienia osobie bliskiej w szpitalu. Głosowanie potrwa do godziny osiemnastej pięćdziesiąt dziewięć sekund dwadzieścia, zostało dziesięć sekund. Zakończam głosowanie. Głosowało pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć posłów, trzydziestu posłów za, dziewięciu przeciw, szesnastu się wstrzymało. W takim razie Sejm ustawę przyjął. I to by było, proszę Państwa, na tyle, aczkolwiek z racji tego, iż dużo punktów posiedzenia zostało przeminiętych, otwieram korytarz wniosków formalnych. Jeszcze wnioski formalne na koniec będzie można składać w ramach punktu dziesiątego. Dziesiąty zostaje przeniesiony na punkt jedenasty. Proszę bardzo, mają Państwo dwie minuty na składanie wniosków formalnych do godziny osiemnastej, do godziny dziewiętnastej jeden. Przypominam, tylko przyjmuję wnioski formalne, nie komentarze, nie komentarze, wnioski formalne. W takim razie zapraszam na mównicę posła Dominik Moskwa z partii P P, wniosek formalny.
Yy, Marszałku, Wysoka Izbo, składam wniosek formalny o wykluczenie z obrad pana posła Grad, który je, ma lub upomnienie go, ponieważ ma nieodpowiedni ubiór do Sejmu oraz y, nieodpowiednią czapkę. Dziękuję.
Dziękuję, panie pośle, ale wniosek formalny odrzucam z urzędu, jako już za chwilę kończymy, więc nie jest tam myślę, że potrzebny. Na mównicę zapraszam posła Henryka Aleksandra Ławicza z partii M D P, wniosek formalny. Proszę, panie pośle. Panie pośle Bartek, coś tam na podstawie artykułu sto osiemdziesiątego piątego ustęp drugi regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku.
Panie marszałku, Łowicz nie Ławicz, panie marszałku.
Natomiast a to zapraszam
Muszę panu przygotować taki specjalny, specjalny papierek, że Łowicz nie Ławicz, ponieważ jest pan już drugim marszałkiem, który się myli.
do rzeczy. Panie pośle, do rzeczy. Panie pośle, do rzeczy. Zostało panu tylko dziesięć sekund wypowiedzi.
Już, więc panie marszałku, Wysoka Izbo, składam wniosek formalny o uchwalenie tajności posiedzenia, ponieważ chcę się nawalić, ponieważ przyszła bardzo dobra ustawa.
To, panie pośle, na, panie pośle, na podstawie artykułu sto siedemdziesiątego piątego ustęp drugi regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku.
Dziękuję.
Informuję, że nie umożliwia pan dalsze prowadzenie obrad, a pana jakość zachowania tutaj występuje kolejny. Z kolei na podstawie artykułu sto trzydziestego trzeciego regulaminu Sejmu pana zachowanie zostaje zgłoszone do Komisji Etyki Poselskiej. Proszę listę mówców o przytoczenie tej mojej wypowiedzi. Na mównicę zapraszam posła Dawida Franczewskiego z Klubu Parlamentarnego P P U. Wniosek formalny. Oby to był wniosek formalny. A korytarz wniosków formalnych na minuty.
Frankowski, jeśli już. I w, drogi marszałku, Wysoka Izbo, składam wniosek formalny o, o przejście do nas, o zakończenie, o, o zakończenie wniosków formalnych i przejście do następnego punktu. Dziękuję.
Następny punkt to jest zakończenie posiedzenia, panie pośle. Więc odrzucam. E, proszę na mównicę posła Alojzego Cegłę z partii Nowoczesna Siła.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, wnoszę o przywrócenie obowiązkowej służby wojskowej dla mężczyzn w
Panie pośle, to nie jest wniosek formalny. E, proszę w takim razie posła Roberta Komorowskiego z partii P P U, wniosek formalny. Będzie ostatni wniosek formalny. Panie pośle.
Witam wszystkich zebranych. Chciałem powiedzieć, wszyscy, którzy dzisiaj, myślę, że większość, y, którzy dzisiaj wyzywali albo pewien y, poseł, który siedział nie na swoim
Nie, formalny to jest komentarz. W takim razie zakończam wniosek. A jeszcze jeden. Nie, nie jest. W takim razie, proszę Państwa, zakończam punkt dziewiąty. Przechodzimy do punktu dziesiątego. Zakończenie posiedzenia Sejmu. Dziękuję serdecznie Państwu. Oraz zakończam trzynaste posiedzenie Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej czwartej kadencji. Dziękuję serdecznie Państwu.
A myślałem, że będzie to ładny film. A, no trudno. Przynajmniej nie wiedziałem, że to już koniec, no. Tak szybko? Ech, dobra. E, teraz to pójdę na, do baru najwyżej. O. Ech, no tak. Come on. Teleport. Zobaczę, co oni tutaj gadają. Chcę nakręcić jeszcze. Goście, tutaj są ci straż marszałkowscy. Tutaj jest najwięcej osób, którzy tutaj piszą. Ja zobaczę, co tutaj robią. Jakieś demonstracje tutaj widzę. Niektórzy jeszcze, ci z gości jeszcze tańczą. Nie wiem. To jakiś ruch protestujący. Nie wiem. Ech, dobra. A ten udaje, że a to on jest z Straży Marszałkowskiej. Przynajmniej widać samą kontrolę tych, no, Straży Marszałkowskiej, że nawet nic to się nie... Nienormalny jakiś. Dobra, gdzie jest ten bar, bo tu najlepiej pójść, bo Sąd Najwyższy. Nie mam niczego w sprawie. Przemyśl... Pałac Prezydencki. Może odwiedzę?
No, ładnie tu. Elegancko. Jak na prezydenta przystało. To jest jakiś święty... Nie wiem kto. <sighs> Dobra. O! To z ekranizacji Pan Tadeusz. Ten malowidło. Nie, no, nie wiem, czy to dobrze pamiętam. To jest... Nie wiem, kogo przedstawia, bo tutaj jest zamknięte. Tu są firanki. Dobra, powrót. Hmm, co bym tutaj... To jest ten bar? Nie, kawiarnia. O, tutaj jest to. Cóż, kupię i może zrobię tutaj jakiś wywiad. Poczekam, jak ktoś chce. Ech, dobra. Herbatki się napiję. Chociaż ta herbatka jest... Nie wiem, nie wiem co to jest, ale pewnie ziołowa. Tutaj jest ten... <laughs> Dobra.
Mm.
No. Ci przed sem było lepiej. Tak? No. Chociaż to nie wiem, co to było sem. Próbuję coś napisać, lecz widać, że mhm. Tego, że że pewnie coś wulgaryzmy, ale nie wiem jakie, bo trudno to widzieć. I dwa. Od drugiej kadencji, o. Dobra. O, no, już poleciał. Już poszedł.
Chyba widzę, że po prostu chyba jest na F K. Dobra. Tutaj jest chyba sala jakaś, ale nie wiem do czego. Ale tu chyba, chyba jadalnia, czy co to jest? Ech, po prostu nie znam się. Pokój dolny. A, to jest do tego. Oj. No. To tyle z tej. Widzę, że niektórzy są na F K. Głosy były za, za. No to było już na tyle. Nikogo więcej chyba nie zrobię wywiadu. Trzymajcie się, kochani, i elo! Pa!